Niedziela, czternasty dzień września, Olga Szypulska, dobry wieczór. Zapraszam na prognozę pogody. Jutro z zachodu do centrum nasuwał się będzie front atmosferyczny związany z niżem z nadmorza północnego. Nadal napływać będzie do nas chłodniejsze powietrze pochodzenia atlantyckiego. Trochę więcej słońca będzie natomiast wzdłuż wschodniej granicy Polski. W pasie centralnym, a także w pasie zachodnim opady deszczu, a nawet burze. Czeka nas dość chłodna i deszczowa noc w regionie. Nasze termometry wskażą trzynaście stopni. Wiatr umiarkowany do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Poranek na Lubelszczyźnie zapowiada się pogodny, dość słoneczny i bez opadów. Na pogodnym niebie pojawiać się będą niegroźne chmury pierzaste i kłębiaste. Po południu temperatura wzrośnie do dwudziestu jeden stopni. W dalszym ciągu towarzyszyć nam będą niegroźne chmury. Ciśnienie w południe wyniesie około tysiąc osiemnaście hektopaskali, a warunki biometeorologiczne będą obojętne. W kolejnych dniach to trochę taka przeplatanka pogodowa, bo trochę słońca i deszczu. Wtorek będzie jeszcze deszczowy, podobnie jak środa i tutaj spadek temperatury nawet do szesnastu stopni. Czwartek dwadzieścia jeden, w piątek wzrost temperatury do dwudziestu pięciu dla tych, którzy jeszcze tęsknili za odrobinę, za odrobiną lata, a w sobotę dwadzieścia stopni. Dziękuję za uwagę.